This is the first working flat Earth model, and Walter's research introduced us to the concept of the personal celestial sphere. Despite the success and validation from various sources, the original author denies the efficacy of their model, primarily related to issues related to light bending. Walter Bislin was unable to propose a satisfactory solution to this challenge. This scenario transcends typical logical fallacies by combining an appeal to authority with a denial of evidence. Science thrives on building upon the work of predecessors, much like Newton and Einstein have shown. Today, we are proud to announce we are modernizing this piece of history by turning it into a mobile app.
Tutaj macie w zasadzie najlepszy rysunkowy model, jak wygląda płaska Ziemia ze Słońcem. Model ten ma to do siebie, że jak go sobie ściągniecie, możecie wpisać dowolny dzień, godzinę i pokażę Wam, gdzie wtedy jest Słońce i co widać. A dlaczego tak widać? To pokazywałem wielokrotnie, ponieważ Ziemia jest pod kopułą. I tak jak widać tutaj na Antarktydzie cały czas w zimie na północy, to tam cały czas jest widno.
A tutaj mamy komentarze, które mówią, że latarka jest niedobra i zapałki są, będą lepsze. Ciekawe dlaczego. Mówiłem, że to nie ma znaczenia, ale bo latarka to źle świeci. No to macie tutaj z zapałką. Jak widać, na Antarktydzie cały czas jest widno, kiedy słońce jest na południu. A dlaczego na Antarktydzie jest cały czas widno, mimo że nie powinno być? Ponieważ poprzez kopułę zachodzi zakrzywienie promieni świetlnych, co najlepiej widać tutaj na tym przykładzie jednego promienia laserowego, który jak widzimy zakrzywia się i nie biegnie po linii prostej. A to tylko taki przykład, bo dokładnie tego nie wie nikt, jak to wszystko jest skonstruowane i jak to działa. Ale jak widzimy świecę tutaj, gdzie pokazuje ta żółta kreska, tutaj jest niby słońce, ale ci, co są na obrzeżach, widzą to słońce w zupełnie przeciwnym kierunku, ponieważ na kopule tak to się zakrzywia. A zatem można sobie opowiadać różne rzeczy, ale jeśli słońce jest ponad kopułą, to my nie widzimy konkretnie w tym miejscu, gdzie ono jest, tylko poprzez różnego rodzaju odbicia widać je w innym miejscu i dlatego na Antarktydzie może być cały czas widno, kiedy tam jest lato. Według mnie kopuła jest dużo większa niż do Antarktydy, ale to są tylko moje dywagacje.